Tomasz Jacyków miał piętnaście lat, kiedy został ojcem. Syna urodziła mu koleżanka matki. Tomasz Jacyków ojcem? Choć wielu fanów stylisty może to dziwić, media donoszą, że został on tatą, będąc jeszcze nastolatkiem. Matką jego dziecka miała natomiast zostać koleżanka jego własnej mamy. Tomasz Jacyków gwiazdą show biznesu. Tomasz Jacyków to jeden z najpopularniejszych polskich stylistów. Jego nietuzinkowy styl i bezkompromisowość sprawiły, że na polskim show biznesowym poletku dorobił się wielu fanów, ale i przeciwników. Gwiazdor nigdy nie wahał się otwarcie wypowiadać swojego zdania na temat kolegów i koleżanek z branży. Był równie jedną z pierwszych postaci polskiego życia publicznego, która w otwarty sposób mówiła o swoim homoseksualizmie. Tomasz Jacyków ojcem. W związku z orientacją seksualną Tomasza Jacykowa wielu fanów może być bardzo zdziwionych medialnymi doniesieniami na temat ojcostwa gwiazdora. O sprawie poinformował serwis Pudelek. Krytyk mody, który raczej stroni od rozmów o życiu prywatnym, potwierdził kiedyś krążącą w kuluarach plotkę, że doczekał się przed laty syna. Syn Cezary jest owocem romansu celebryty z koleżanką swojej matki, do którego doszło w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, czytamy na portalu. Kim jest syn Tomasza Jacykowa? Kto wykonał pierwszy krok, tego stylista nie jest w stanie sobie przypomnieć. I Jacyków, i kobieta tak się zapamiętali w namiętności, że zapomnieli o zabezpieczeniu. W takich słowach przed laty romans Tomasza Jacykowa opisywał fakt. Dzięki prostym obliczeniom matematycznym możemy wywnioskować, że syn popularnego projektanta mody ma dziś czterdzieści lat. Mężczyzna parać ma się architekturą. Mieszka i pracuje za granicą i podobno nie utrzymuje kontaktu ze swoim ojcem.